Witam serdecznie. Na rynku narzędziowym pojawiły się cztery modele nakolanników Stanleya. Mają one zapewnić nam komfort, bezpieczeństwo i wygodę podczas wykonywania prac. W dzisiejszym programie skupimy się na dwóch modelach, które w szczególny sposób się wyróżniają i będą idealne dla każdej osoby, która chociaż częściowo wykonuje pracę w pozycji klęczącej. Pierwszy model, na który chciałbym zwrócić uwagę, są to nakolanniki żelowe termoformowalne. Są to jedne z najbardziej wygodnych nakolanników, jakie dostępne są na rynku. Jakie posiadają zalety? Bardzo szeroki, stabilny pasek, gruba warstwa żelu, która idealnie dopasowuje się do nogi i amortyzuje wstrząsy. Materiał, z którego zostały wykonane, to jest tysiąc sześćset osiemdziesiąt denier. Posiada on niesamowitą odporność na ścieranie i rozrywanie. Jest używany w wojsku, w sporcie i w przemyśle ten materiał. Olbrzymia swoboda ruchu to główne zalety tych nakolanników. Czyli osoby, które nie do końca, y, lubią coś nosić na kolanach, w tych nakolannikach powinny czuć duży komfort. Następne nakolanniki, które chciałbym Wam przedstawić, są to żelowe stabilizowane. A więc tak, są zbudowane, y, z półsztywnej obudowy z materiału T P E, która charakteryzuje się sprężystością w temperaturze pokojowej i lepkością w wysokich temperaturach, co daje nam pewny, stabilny, można powiedzieć, y, chwyt do powierzchni. Następnie szeroki, stabilny pasek, gruba warstwa żelu, która również idealnie dopasowuje się do nogi i amortyzuje wstrząsy. Posiada bardzo grubą warstwę pianki, która ma wyjątkową miękkość i elastyczność oraz zachowuje swoje właściwości w zakresie temperatur od minus czterdziestu do plus siedemdziesięciu pięciu stopni oraz posiada wysoki poziom odporności na nasiąkanie wody. Również jest tutaj użyty materiał tysiąc sześćset osiemdziesiąt denier. Także moi kochani, pamiętajcie, dobry dobór, y, nakolanników pozwoli nam na duży komfort podczas wykonywania różnych zadań, ale również zadba o nasze zdrowie. Także zapraszam Was do następnych odcinków P P N i jak Wam się podobał program, proszę o suby.